Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie 4 kwietnia w poniedziałek. Zanim odczytam Ewangelię według świętego Jana, to chciałbym dzisiaj powiedzieć, że to już rok, dokładnie 4 kwietnia, rok temu, a rok temu była już niedziela Zmartwychwstania, święta były nieco szybciej i właśnie rok temu rozpoczęliśmy tutaj wspólne nasze słuchanie Słowa Bożego pod tym hasłem oczywiście biblijnym: wiara rodzi się ze słuchania, więc wszystkim, którzy w tym roku byli czy od początku, czy dołączyli w różnych momentach, bardzo, bardzo dziękuję. To czytanie dla Was Ewangelii sprawia mi ogromną radość takiego kapłańskiego serca, bo bardzo mocno w to wierzę, że wiara rodzi się ze słuchania, ze słuchania codziennie Ewangelii. Nie zawsze wszystko musimy dobrze rozumieć, ale na pewno pierwszym krokiem do tego, aby nasza wiara wzrastała, to jest po prostu znać Ewangelię, szukać tej Ewangelii. O tym też zresztą dzisiaj trochę będzie w tej Ewangelii na dzisiaj. Będzie to, jak już powiedziałem, Ewangelia według świętego Jana, rozdział 8, a wersety od 12 do 20. Posłuchajmy. Jeszua znów do nich przemówił. Ja jestem światłością świata. Kto za mną idzie, nie będzie nigdy chodził w ciemności, ale będzie miał światłość, która daje życie. Więc Pruszim powiedzieli mu: teraz świadczysz sam za sobą. Twoje świadectwo nie jest ważne. Jeszua odrzekł im: nawet jeśli świadczę sam za sobą, to moje świadectwo jest ważne, bo wiem, skąd przybyłem i dokąd idę. Ale wy nie wiecie, skąd przybyłem, ani dokąd idę. Wy sądzicie według miar tylko ludzkich. Ja natomiast nie wydaję sądu o nikim. A gdybym nawet miał wydać sąd, mój sąd byłby ważny, bo nie tylko ja sam sądzę, ale ja i ten, który mnie posłał. Nawet w waszej Torze napisano, że świadectwo dwóch ludzi jest ważne. Ja sam świadczę za sobą i to samo czyni Ojciec, który mnie posłał. Powiedzieli do niego: gdzie jest ten twój Ojciec? Jeszua odparł: nie znacie ani mnie, ani Ojca. Gdybyście mnie znali, znalibyście też mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, to dzisiejsze Słowo Boże, ten znowu spór Żydów z Jezusem ma takie, chciałbym wydobyć z tego tekstu, oczywiście on ma tutaj o wiele więcej przeróżnych, ważnych, pięknych powodów, aby, zwłaszcza to, o czym mówi Jezus, aby nad tym rozważać, medytować. Ale ja chciałbym zatrzymać się na tych dwóch słowach. To jest światło i poznać. Pierwsze to światło, bo Jezus powiedział, że jestem światłością świata i ci, którzy za mną idą, nie będą chodzić w ciemności. No myślę, że wielu z nas doświadczyło kiedyś braku światła. Nie wiem, jakaś awaria prądu, czy może jakaś, nie wiem, teraz mi tak na szybko przychodzi do głowy, jakaś wycieczka do jaskini, gdzie jest totalna ciemność, gdzie nie ma nic. Wiemy, że w takich miejscach, czy nawet w domu, w którym nagle zgaśnie prąd, wtedy chociaż się poruszamy jakoś tam, znając co nieco topografię, to jednak mimo wszystko jesteśmy narażeni na to, że gdzieś się uderzymy, czy w jakiejś jaskini zahaczymy o jakiś fragment skały, możemy się skaleczyć. W domu możemy w coś kopnąć, coś przewrócić, coś zniszczyć, stłuc. To jest takie normalne, dlatego poszukujemy światła, poszukujemy wtedy jakiejś latarki, czy jakiejś świeczki, zapałek, czegokolwiek, żeby po prostu rozświetlić tą ciemność. Jezus, kiedy mówi, ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, nigdy nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość, która daje życie. Moi kochani, to jest bardzo ważne. Jezus mówi, że to jest taka światłość, nie jak właśnie prąd czy słońce, ale to jest światłość, która daje życie. Wielu ludzi ma życie takie biologiczne, ale wygasło w nich życie duchowe. To jest wtedy niechęć do życia. Tak naprawdę wtedy człowiekowi odbiera się wszelkie prawo do tego, aby chciał funkcjonować. Znamy te różne historie ludzi, którzy targają się na swoje życie, czy ludzi z jakichkolwiek innych powodów, którzy mówią, że życie jest złe, że życie ich jest bezsensowne, niedobre. Dlatego Pan Jezus tak bardzo nas prosi, abyśmy byli z Nim, abyśmy z Nim chodzili. Kto idzie za mną, to jest to słowo.
Iść za Jezusem to znaczy patrzeć na Niego, trochę tak obrazowo na Jego plecy. Iść za Nim, krok za Nim. To znaczy znać Jego drogę, bo to Jezus wyznacza drogę. Tą drogą jest oczywiście On sam i słowo, które do nas powiedział. Więc drugie to słowo, które chciałem tutaj razem z wami dzisiaj też jakoś tak bardziej zauważyć, to jest poznać. Pan Jezus powiedział Żydom: nie znacie ani mnie, ani Ojca. Gdybyście mnie znali, znalibyście też mojego Ojca. Znać, znać. Jakie to jest ważne dzisiaj, poznać. Dzisiaj wielu ludzi zabiega o to, aby coś poznać. Nie wiem, poznać, jak się przygotować do jakiegoś zawodu, poznać, jak w sporcie być tym najlepszym, poznać fakty, które się dzieją w różnych miejscach, poznać okrucieństwo wojny w Ukrainie, poznać. My wiele rzeczy śledzimy, czytamy, przeglądamy w internecie, bo chcemy coś poznać, bo chcemy coś się dowiedzieć. Więc dzisiaj zadaje nam Pan Jezus pytanie też, może tak jak Żydom powiedział, nie znacie ani mnie, ani Ojca. Czy Ty znasz Jezusa i Ojca i Ducha Świętego? Bo to jest jakby jedność. To, że dzisiaj Jezus mówi, że o mnie Ojciec świadczy, to znaczy, że On ma świadków w postaci osób boskich, tożsamych sobie. Ale wróćmy do tego poznać. Jak poznajemy? Czy poznajemy? Czy jest w nas chęć poznawania? Tak jak jest w nas właśnie chęć odkrywania jakichś zawodów, pasji, historii czy faktów, które się dzieją na naszych oczach. Jest jakaś chęć, otwieramy coś, czytamy, przyglądamy się. Czy my mamy chęć poznawania Ojca, poznawania Jezusa, poznawania naszej religii? Jeszcze raz, dzisiaj może to znamienne. Rok temu zacząłem czytać. Właściwie przyszło to trochę tak z natchnienia Bożego, wierzę, bo tak wierzę, że czytanie Słowa Bożego zawsze przynosi nam korzyść. A wtedy właśnie w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, rok temu, 4 kwietnia, chciałem po prostu złożyć życzenia. Życzenia, abyśmy wierzyli w Jezusa, który zmartwychwstał. I znowu to samo. Żeby wierzyć, to trzeba słuchać. Trzeba słuchać słów Jeszui, słów Ewangelii, czy jakichkolwiek innych komentarzy, czy nawet tak jak tutaj. Niektórzy z Was piszą w komentarzach, że to codzienne słuchanie Słowa Bożego daje im dużo, daje Wam dużo jakiegoś światła właśnie, jakiejś pewności, jakiegoś takiego rozpoczęcia dnia z nadzieją.
Że to słowo, które jest blisko nas, jest i będzie cały ten dzień. Więc cieszę się, że w taki sposób też nasza wiara rośnie, że poznajemy, bo dzięki temu, według tych dzisiejszych słów, dzięki temu będziemy w światłości, będziemy chodzili w światłości. Wszystkim Wam z okazji tego roku tutaj bycia jako Ewangelia na dziś, wszystkim Wam życzę, żeby Wasza wiara wzrastała, żeby Wasza wiara była coraz mocniejsza, silniejsza, abyście byli też światłem, przy którym inni będą chcieli się zgromadzić i żebyśmy wszyscy poznawali Jezusa dzień po dniu, abyśmy za Nim szli odważnie, abyśmy nigdy nie tracili nadziei w obliczu nawet najgorszych, przerażających jakichś faktów o tym, jak dzisiaj ludzkość zdziczała też, mordując niewinnych, dzieci, kobiety. Abyśmy to my byli tym światłem, które tam wejdzie w te ciemności. Nie przekleństwem, ale błogosławieństwem. Bo uczniowie Jezusa naprawdę mają moc. Moc, która nie wypływa z nich samych, ale która wypływa z poznania Jezusa, który jest światłem naszego życia i wszystkich tych chwil i dróg, gdzie Pan nas pośle. Tego Wam z całego serca życzę. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro. Oczywiście, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem. Szczęść Boże.